DeepSeek, czyli chiński model sztucznej inteligencji, wywołał ogromne poruszenie w świecie, natomiast na Wall Street wywołał przecenę, spadki cen akcji spółek technologicznych. Jedną z tych, która najbardziej ucierpiała, była Nvidia. W poniedziałek jej akcje, jej kurs spadł o prawie siedemnaście procent, wracając do poziomów nieoglądanych od początku października. I to prawdopodobnie jeszcze nie koniec spadków, przynajmniej jeżeli oceniać to na podstawie analizy technicznej, przynajmniej jeżeli oceniać to na podstawie analizy sytuacji na wykresie dziennym. Wczorajszy spadek o, o te prawie siedemnaście procent oznacza bowiem wybicie dołem z trzymiesięcznej konsolidacji przy jednoczesnym przełamaniu kilkumiesięcznej linii trendu wzrostowego i przy spadku poniżej dwustusesyjnej średniej, co było pierwszym takim przypadkiem od ponad dwóch lat. To wszystko sugeruje, że notowania mogą wrócić w okolice stu do stu pięciu dolarów. I taki spadek nie byłby czymś dziwnym, czymś zaskakującym. Wystarczy wspomnieć ostatnie lato. Między czerwcem a sierpniem notowania Nvidii spadły z poziomu powyżej stu czterdziestu dolarów w okolice dziewięćdziesięciu dolarów, żeby później następnie zdecydowanie zawrócić w górę i już w październiku znalazły się te akcje, znalazły się, były notowane na nowych historycznych rekordach.